Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie, witajcie moi mili widzowie. Nie, nie mamy żadnego replaya, przede wszystkim dlatego, iż ja jestem aktualnie w stanie agonalnym, po, ciągle po Intel Extreme Masters, nie, wcale się nie napiłem, nie, wcale się nie upaliłem, jak co niektórzy myśleli na tym zdjęciu z partingiem. Po prostu najprawdopodobniej, jeżeli się nie mylę, zapalenie płuc i po prostu zdycham. Ale <clears throat> nie zmienia to faktu raz, że jakieś streamy były. W sobotę o dwudziestej pierwszej zero zero będzie, ale czas przejść do najnowszych zmian w Heart of the Swarm. Cóż tutaj nowego mamy? I wcale nie będę... Czy ja mam tutaj dźwięk? Nie mam dźwięku z jakiegoś dziwnego powodu z gry. Eee, najnowsze zmiany w Heart of the Swarm. Otóż, słuchajcie, nie mówimy o balansie, bo balans jaki jest, każdy widzi. E, ale porozmawiajmy o nowych, fajnych dodatkach. Przede wszystkim, co tutaj jest? Replaye i patrzcie na to, patrzcie na to, bo ja właśnie dochodzę, ja właśnie w tym momencie szczytuję oglądanie replay z innymi osobami. W końcu zrobili coś takiego, co było już w Battle kropka necie kiedyś, dawno, dawno temu. Ale dali to, możemy oglądać repy z innymi osobami. Yeah! Aktualnie nie mam żadnego replaya, żeby, ani osoby pod ręką, żeby to obejrzeć z kimkolwiek. E, trudno się mówi, ale jest. E, to jest raz oglądanie z e, tutaj z kimś. Niestety tutaj nie mogę obejrzeć, bo to są stare replaye. E, oglądanie replay na tej zasadzie, że możemy, dwie osoby oglądamy i możemy też na przykład w którymś momencie zacząć grać. Przejmujemy kontrolę nad jedną armią i nad, ja nad jedną, mój kolega nad drugą i gramy sobie, spróbujemy my coś takiego zrobić. Wyobrażacie sobie, jeżeli DreamHack na przykład udostępni, e, będą udostępnione replaye, zagrać sobie finał DreamHacka od któregoś momentu. Będziecie, wiecie, jest decydująca bitwa i co można było zrobić? Czy można było zrobić coś lepiej, czy też gorzej? Takie podstawowe tam e, rzeczy. Pierre-Marie Houin właśnie się pojawił. Witamy cię, Pierre-Marie e, z teamu Millennium, Yogo. E, tutaj chyba właśnie coś poprawili, ale nie jestem pewny. To jest raz. E, dobra, dwa. Kolejna rzecz, te ikonki. Widzicie, wprowadzili ładne, piękne, śliczne ikonki. Niby tam jakiś e, mini szczegół, ale jest przyjemne. Jak widać, M S S C dwa T V e, mam mikrofon, żeby jestem casterem. Zapraszam w ogóle do mojej tej grupy. Eee, tak, więc niby prosta rzecz, ikonka wprowadzona, a cieszy. Tak samo chyba tutaj do klanów wprowadzili coś nowego, ale nie to jest najfajniejsze. Replay raz, dwa. Tutaj fajna rzecz, coś, co ucieszy casualowych graczy, powiedzmy sobie, tak to nazwijmy, casualowymi graczami, przede wszystkim, gdzie to jest nagrody. Słuchajcie, pam, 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 pam i skins, tak więc nowe skórki, będziemy mogli otwierać nowe skórki, zobaczcie, jak tego dużo jest, Supply Depot jakieś nowe, piękne, tego wszystkiego, Marine, Thor, Overlord, Zergling Mutant e, i tak dalej, tej Ultralisk Collection Edition, e, et cetera, et cetera e, i tak dalej. Widzimy, że tego będzie więcej. Myślę, że czasem będzie wprowadzane po prostu e, nowe tutaj właśnie dodatki. Moim zdaniem fajna rzecz, bo dlatego ludzie też będą, <coughs> Przepraszam. Dlatego ludzie będą też grali. Animacje, jak najbardziej, nowe animacje tej tańczenia, Colossus Dance i tak dalej. Można to wszystko od nowego dorzucić. Co będzie piękne. Blizzard będzie dawał coraz to nowe rzeczy. Wątpię, żeby to było płatne, te skiny i tak dalej. E, tak jak na przykład w LoLu. No ale odkrywamy coś nowego, świetnie. Blizzard wie, że należy coś zrobić. Do tego wszystkiego e, jeszcze jedna dosyć ważna rzecz, tak zwany, e, tak zwany, tak zwany Global Play, czyli możemy przelogować się na jakiego serwer chcemy. Zaraz pokażę wam, jak to działa. Na Wings of Liberty to również działa. Przede wszystkim, co trzeba zrobić? Loguję, odpalacie S C dwa. Tutaj nie możecie nic zmienić, ale robicie Remember Account, to odłączacie, restartujecie kompa, restartujecie S C dwa i tutaj powinien być e, Region Change w Wings of Liberty i możecie zmienić sobie region. Świetna rzecz, ja będę robił filmiki, podbijamy świat, gdzie na każdym serwerze będę mógł sobie, będę sobie grał. Nie potrzebujecie już kont e, na inne, e, kont na inne T T, wiecie, na co inne, na inne serwery, e, wystarczy zwykłe S C dwa i tyle. Więc taka szybka informacja na ten temat. Coś tam chciałem nagrać. No przepraszam, nie nagrywam żadnych filmów, bo naprawdę nie jestem w stanie. Aktualnie za sekundę najprawdopodobniej się przewrócę. Sprawdzałem sobie temperaturę trzydzieści osiem i dwa, więc lekka gorączka, tyci tyci po nafaszerowaniu się stymulantem. Więc to by było na tyle. Zapraszam przy okazji na godzinę, na sobotę, na godzinę dwudziestą pierwszą zero zero będzie e, show match Heart of the Swarm, Best of Seven, tam Machine kontra B C Cute. Gracze na coś średnia półka, ale to jest wielka prośba z mojej strony do was. Słuchajcie, e, ja mam problem, żeby załatwić jakichś sponsorów na show mecze, na turnieje i tak dalej, bo jestem z Polski, ale tutaj z S C V Rush, oni streamują, e, zajmują się streamowaniem tak lekkiej community, są ze Stanów i będzie ten show match, oni to organizują i będzie ten show match oglądał jakiś przedstawiciel Nvidii. E, I teraz, ja z nimi rozmawiałem, z chłopakami z S C V Rush, jeżeli wyjdzie dobrze, jeżeli impreza będzie miała dobrą oglądalność, a myślę, że mamy nadzieję, żeby to było, będzie kasa na show mecze, więc będzie co oglądać, będzie dobra, myślę, kasa na show mecze, więc ja będę miał co streamować, wy będziecie mieli co oglądać, więc zapraszam was na sobotę, im więcej, tym lepiej. Poniżej tysiąca osób po prostu nie, wi-, nie widzę takiej możliwości. Jeden tysiąc, tysiąc piku, czyli maksymalna ilość osób, okej, przeżyje. Jeżeli tego nie będzie, foch totalny na maksa. Ale wiecie mniej więcej, o co chodzi. Dobra, e, pogadałem, e, poględziłem, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. E, I ściągajcie sobie Heart of the Swarm, jeżeli macie oczywiście klucz do bety, e, przy czym beta waży osiem giga i trzeba od zera to ściągnąć. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć wszystkim.